Siemano, siemano, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z takich spoilerów, można powiedzieć, że również i newsów, bo generalnie już wam mówiłam, że w którymś tam innym filmie, że na początku roku mają pojawić się nowe konie wielkokopytne i będą to konie ardeńskie. Dzisiaj pokażę wam, jakie SSO ujawniło umaszczenia, zobaczymy sobie je i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie zapraszam do oglądania.
I might put reflection on a nigga neck. I might tell him, girl, you about that shit. Standing on the table, rose, rose.
Tak oto prezentują się te umaszczenia. Generalnie SSO chce, żeby te konie czuły się takie, wiecie, takie, żeby były po prostu grubymi końmi, jak na takie wielkokopytne przystało. I mamy tutaj takie 7 różnych umaszczeń. Między innymi mamy siwe jabłkowite umaszczenie. Mamy karę, takie, nie wiem, jak to się mówi, bardziej z połyskiem czy coś takiego. Mamy niebieską dereszowatą. Mamy również gniadę dereszowate. Jest również kasztanowate, focze, ale także takie mączne dereszowate, no wiecie, o co chodzi. W każdym razie jest ich 7, ale nigdy nie wiadomo, czy finalnie te 7 umaszczeń w ogóle wyjdzie. Po prostu tego nie gwarantują. Ale przechodząc dalej, dowiedzieli się, że wielu graczy chciałoby, żeby te konie miały taki, wiecie, masywny styl jazdy, taki ciężki, ale również pasuje im styl westernowy. I to, że Ardeny powinny być gigantycznymi, odważnymi i spokojnymi końmi. No, także też pamiętajcie o tym, że umaszczenia, które widzimy, nie są finalnym produktem. I zawsze coś może się zmienić. I tak jak już wam wspominałam na początku filmu, celują na początek roku 2024, żeby je po prostu wypuścić. Przechodząc do umaszczeń, między innymi możemy tutaj właśnie zobaczyć, że taka właśnie kara z takim połyskiem, silver black, no to wiadomo tutaj. Taka focza również jest tutaj, no tu akurat idealnie to widać. Myślę, że taki deresz, czy coś bardziej w ten deseń, ale tutaj również był taki niebieski deresz i to jest mniej więcej właśnie takie coś, myślę, że by było. Generalnie kasztan ma też być. Nie wiem, czy chodzi o takiego kasztana, ale też mi się wydaje, że coś takiego. Również takie gniadoszki. Generalnie szału w umaszczeniach może takiego nie ma, no ale wiadomo, że te konie nie mają też jakichś takich mega wyjątkowych umaszczeń.
Chciałabym znaleźć takiego siwego, jabłkowitego, tylko że właśnie nigdzie nie widzę. O, może coś takiego. O, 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 o. O, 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 o. Coś ten design myślę, żeby było, tylko właśnie ciekawe, czy z taką siwą grzywą, czy po prostu czarną grzywą, nie? Ale wydaje mi się, że tutaj by bardziej po prostu jakby taka pasowała siwa biała grzywa po prostu i ogon, nie? No i oczywiście miałyby pewnie swój taki styl grzywy, pewnie taki, wiecie, podobny do Clydesdale'ów czy do Shire'ów, coś ten deseń na pewno by było. Bo tu też widać takie właśnie mają na grzywie, tu bardziej przy tym dereszu było widać, o. Także zresztą się wszystkiego dowiemy jeszcze. Z mojego materiału to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie opinię swoją w komentarzu i nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Także trzymajcie się i do następnego.